Kochani, wasza podróż była testem wytrzymałości, ukształtowała waszą wiarę i oczyściła waszego ducha. To czas świętowania i łasce. Wszystko, z czym się zmierzyłeś, nie poszło na marne. Każda przelana łza, każda pokonana przeszkoda, każdy moment determinacji służyły przygotowaniu cię na tę chwilę. Zostaw swoją prośbę o wstawiennictwo w komentarzach i otwórz swoją duszę na obfite dary, które zamierzam wylać na twoje życie. To jest twój moment, by doświadczyć pełni mojego zaopatrzenia, moment, w którym zobaczysz, jak działałem za kulisami, by przynieść ci zwycięstwo. To, co kiedyś wydawało się nie do pokonania wyzwaniem, tak naprawdę stało się kamieniem milowym, który miał cię zbliżyć do mnie i przygotować na błogosławieństwa zarezerwowane tylko dla ciebie. Żaden szczegół jego trajektorii nie został zmarnowany. Każda trudność, każda porażka były wplecione w mój boski plan, by wzmocnić twoją pewność siebie i doprowadzić cię do pełnego życia, które ci obiecałem. Nadszedł czas, abyś zebrał owoce swojej wiary, zobaczył rezultaty swojej wytrwałości, gdy moja łaska cię otacza, wznosząc cię na nowe poziomy pokoju, radości i zaopatrzenia. Ważne jest, abyś to zrozumiał. W tym życiu spotkasz się z cierpieniem. Będą chwile odrzucenia, niezrozumienia, ran zadanych bez litości. Ale nie trać nadziei, ponieważ mieszka w tobie ten, który już wszystko zwyciężył. Nigdy nie jesteś sam. Towarzyszę ci w każdej bitwie, w każdej burzy, w każdym nowym kroku, który stawiasz. Kiedy ból wydaje się nie do zniesienia, poczuj moją obecność. Jestem twoją ucieczką, gdy jesteś słaby, twoim wsparciem, gdy jesteś złamany, twoim kompasem, gdy droga wydaje się niepewna. Niech ten czas będzie czasem, w którym twoja modlitwa będzie zgodna z moimi obietnicami, a twoje serce pozostanie niezachwiane w nadziei. Każda próba przemieni się w świadectwo mojej wierności. Jesteś kochany ponad wszystko, ceniony ponad wszelkie zrozumienie i bezpieczny w moich rękach. Radujcie się, bo nadszedł czas, abyście powstali triumfalnie i odważnie podążyli ku darom, które dla was przygotowałem. Zawsze będę u twego boku, dziś i zawsze. Z wiarą i śmiałością oświadcz. Obecność Boża mieszka we mnie i nic, co próbuje mnie obalić, nie odniesie sukcesu, bo moje zaufanie jest zakorzenione we Wszechmogącym.
Jestem tym, który pokonał śmierć, który zwyciężył świat i który podtrzymuje go z niezachwianą mocą. Nic nie jest niemożliwe, gdy kroczymy razem. Dziś wylewam na ciebie siłę, abyś pokonał każdy szkodliwy nawyk, każdy łańcuch zależności, który cię wiąże, czy to substancje, okoliczności czy relacje, które nie budują twojego życia. Moja siła objawia się w twojej kruchości, czyniąc cię prawdziwym zwycięzcą. We mnie zostałeś uwolniony na zawsze. Więzi, które kiedyś ich łączyły, zostały zerwane, zniszczone mocą mojego słowa i nieskończonym zasięgiem mojej miłości. Dziś rozpoczyna się nowy rozdział, życie pełne spełnienia i wolności. Moja moc przywraca twój umysł i serce, leczy głębokie rany, które kiedyś sprawiały, że szukałeś ukojenia w rzeczach, które nie były w stanie wypełnić pustki. Teraz ta przestrzeń w tobie wypełniona jest moim pokojem, pokojem, który przewyższa wszelkie pojmowanie. Niech ochroni twoje serce i umysł, rozpraszając niepokój i strach, zastępując je spokojem i pewnością siebie. Widzę w tobie serce tęskniące za siłą, zdecydowaną wolę przyjęcia wyzwolenia, które ci dzisiaj daję. Nie jesteś definiowany przez to, co za sobą zostawiasz, ani nie jesteś więźniem błędów przeszłości. We mnie jesteś nowym stworzeniem, wszystko stare przeminęło, a narodziło się coś zupełnie nowego. Postępuj bez lęku w tej prawdzie, pozwalając mojemu duchowi kierować twoimi krokami i odnawiać twój umysł. Jestem z tobą w każdej chwili, pomagam ci oprzeć się pokusom i trwać mocno w wolności, którą zdobyłem dla ciebie moją krwią. Potraktuj ten dzień jako dar, szansę, by w pełni cieszyć się wolnością, którą ci dałem. Pozostaw za sobą ciężary, które już do ciebie nie należą i trzymaj się mocno moich obietnic. Jestem twoją twierdzą, twoją bezpieczną przystanią, twoją niezawodną pomocą w czasach potrzeby. Razem pokonamy wszystkie przeszkody i będziemy kroczyć triumfalnie. Jesteś głęboko kochany, całkowicie odkupiony i wiecznie wolny. Radujcie się, bo dziś jest nowy początek, dzień nadziei, uzdrowienia i radości, której nie można stłumić. Nie lękaj się tego, co cię czeka, bo jestem z tobą i daję ci siłę, abyś szedł naprzód bez wahania. Nie ma już potrzeby, by z żalem i lękiem oglądać się za siebie, gdyż już zerwałem wszystkie łańcuchy, które cię kiedyś krępowały.
Każdy krok, który od tej pory podejmiesz, będzie naznaczony odwagą i determinacją, gdyż uczyniłem cię nowym stworzeniem i dałem ci siłę, abyś stał mocno w obliczu wszelkich przeciwności. Krocz pewnie w świetle, które przed tobą stawiam, oddalając się od cieni przeszłości. Im bliżej mnie będziesz, tym wyraźniej dostrzeżesz zachodzące zmiany. Z wiarą i pewnością wypowiedz następujące słowa. Jestem wolny mocą Boga. Przyjmij tę prawdę całym sobą. Nie oglądaj się za siebie, ponieważ praca, którą wykonuję w twoim życiu, jest wieczna. Uzdrowienie, które wylewam na twoją duszę i umysł, nie jest chwilowe, lecz przemianą całego twojego istnienia. Ta odnowa doprowadzi cię do osiągnięć, których sobie nigdy nie wyobrażałeś, otwierając drzwi możliwości i spokoju, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Kieruję każdym twoim krokiem, kształtując cię tak, abyś był żywym odbiciem mojej łaski i mocy. Jeśli będziesz kroczyć tą drogą wolności, twoje życie stanie się dla wielu światłem nadziei. Będziesz żywym dowodem na to, co znaczy być naprawdę wolnym, wolnym od strachu, poczucia winy i ciężarów przeszłości. Inni zobaczą w tobie moje dzieło i zostaną przyciągnięci światłem mojej miłości. To uwolnienie, które ci udzielam, nie jest tylko dla twojego dobra, ale jest darem, którym należy się dzielić. Dzięki twojej drodze będę mógł zachęcać i inspirować innych, prowadząc ich do takiego samego życia pełnego radości i spełnienia. Idźcie naprzód z niezachwianą wiarą i absolutnym zaufaniem, bo ja jestem z wami przez cały czas. Moja miłość otacza cię jak tarcza, chroni przed krzywdą i prowadzi cię w każdej sytuacji. Moja siła cię podtrzymuje, podnosi na duchu, gdy czujesz się wyczerpany i pozwala ci stawiać czoła każdemu dniu z nową odwagą. Moje obietnice nigdy nie zawodzą. Stanowią solidny fundament, na którym możesz budować swoje życie. Nigdy nie jesteś sam w tej podróży. Jestem u twego boku, otwieram ścieżki, oświetlam twój kierunek swoją obecnością. Nawet w czasach zwątpienia i niepewności pracuję dla twojego dobra. Moja miłość jest stała, gwarantuję, że nigdy nie zostaniesz w tyle ani zapomniany. Jeśli kiedykolwiek poczułeś się zawahany lub zagubiony z powodu wyzwań, którym musiałeś stawić czoła, posłuchaj uważnie mojego głosu. Nie pozwól, aby rozproszenie uwagi lub zniechęcenie powstrzymały cię od dotarcia do tego momentu. Zwracam się bezpośrednio do twojego serca, przypominając, że nigdy cię nie opuściłem.
Daj mi swoją wiarę i zaufanie. Nawet w obliczu trudności nigdy nie byłeś sam. Zawsze byłem przy tobie, chroniłem cię, wspierałem i prowadziłem moją silną ręką. Jestem tu na każdym kroku i dbam o to, abyś nigdy nie został w tyle. Powstań teraz, idź śmiało i żyj w pełni wolności, którą dla ciebie przygotowałem. Twoja przyszłość jest pełna nadziei i niezliczonych błogosławieństw. Odpocznij w mojej obecności, a zobaczysz, jak odmienię twoje życie. Niech pokój wypełni twoją duszę, gdy wspólnie kontynuujemy tę podróż. Moja miłość do ciebie jest niezmienna, nieograniczona, obejmuje każdy szczegół twojego istnienia, wypełnia twoje dni i daje ci siłę, gdy czujesz się słaby. Ponieważ cię kocham, chcę, abyś wstawiał się za swoją rodziną, bo jest to dla nas podstawowa potrzeba. Wasze modlitwy mają wielką moc i oddziaływanie, poruszają moje serce i objawiają to, co boskie na ziemi. Ile razy widziałeś moją reakcję, gdy zwróciłeś się do mnie szczerze i pewnie? Trudności, z którymi zmagali się twoi bliscy, skłoniły ich do stoczenia wielu bitew, niektóre widoczne, inne ukryte głęboko w ich sercach. Choć mogą się uśmiechać, niosą ze sobą ciche ciężary i bóle, którymi nigdy się nie dzielili. Choć nie da się tego opisać słowami, ich cierpienie jest prawdziwe i teraz bardziej niż kiedykolwiek potrzebują Twojego wstawiennictwa. Poprzez wasze modlitwy objawia się moja obecność, przynosząc odnowę i pokój do waszego życia. Przyjdźcie do mojego ołtarza, zgnijcie kolana i módlcie się za nich całą swoją istotą. Wylej przede mną swoje emocje, wiedząc, że każde wypowiedziane przez Ciebie słowo zostanie usłyszane i każda wylana przez Ciebie łza zostanie odczuta. Kiedy poświęcasz się modlitwie, otaczam Twoją rodzinę barierą duchowej ochrony, osłaniając ją przed wszelką krzywdą i uwalniając od rozpaczy. Jestem tym, który odbudowuje, odnawia i przekształca ruiny w coś wspaniałego. Każda modlitwa, którą odmawiasz, jest jak zasiane ziarno, które rozkwitnie i przyniesie błogosławieństwa tym, których kochasz. Nigdy nie lekceważ mocy swojego wstawiennictwa, bo jest to dar, który Ci dałem, sposób na współpracę ze mną w przynoszeniu nadziei i odnowy tym, na których Ci zależy.
Po prostu zaufaj i obserwuj, bo to ja czynię cuda w życiu twojej rodziny, odnawiam twoją siłę i zalewam twoje serca swoim pokojem. Twoje słowa wiary rozbrzmiewają jak fale, które rozprzestrzeniają się poza zasięgiem twojego wzroku. Twoje wstawiennictwo stwarza środowisko, w którym mój duch może swobodnie działać, promując jedność, uzdrowienie i postęp wśród twojego ludu. Nie zniechęcaj się w modlitwie, ponieważ jestem uważny i działam nawet wtedy, gdy tego nie zauważasz. Za każdym razem, gdy do mnie przychodzisz, zapraszasz mnie do interwencji wykraczającej poza ludzkie pojmowanie. Żadna modlitwa nie jest dla mnie zbyt mała. Każde słowo, które wypływa z twojej duszy, zostanie w swoim czasie nagrodzone. Dzięki waszej wierności w szukaniu mnie, przyniesiemy światło w ciemności, nadzieję tym, którzy cierpią i radość tym, którzy czują się zagubieni. Zawsze jestem z tobą, nieustannie działając dla twojego dobra i dobra tych, których kochasz. Nie pozwolę, aby siły zła wyrządziły im krzywdę. Jestem strażnikiem twojego domu, chroniącym twoich bliskich przed chorobami, wypadkami i niewidocznymi pułapkami. Moja ręka spoczywa na nich, kierując ich krokami moją wieczną miłością. Napełnię cię rozeznaniem i pomogę ci podejmować decyzje zgodne z moim przeznaczeniem. Drzwi, które wydawały się zamknięte, otworzą się przed twoimi oczami, ukryte ścieżki zostaną ujawnione, a to, co niemożliwe, stanie się rzeczywistością. Moja moc objawia się w działaniu, przynosząc spokój i mądrość, dzięki którym możesz komunikować się ze swoją rodziną z cierpliwością i czułością. Niech twoje słowa będą miłe i pełne zrozumienia. Staraj się naprawdę wczuć w to, co przeżywają inni. Podążajcie za nimi z empatią, ofiarowując miłość i łaskę, którymi was obdarzyłem. Twoja cierpliwość i współczucie znajdą odzwierciedlenie w ich życiu, stając się latarnią światła pośród przeciwności losu. Razem pokonamy wszystkie wyzwania. Nie ma nieprzezwyciężalnej przeszkody ani trudności, których nie można pokonać, ponieważ moja siła pokonuje wszelkie bariery. Świętuj każde osiągnięcie, gdyż jest ono dowodem mojej wierności i celu, jaki dla ciebie mam. Każde zwycięstwo, duże czy małe, jest dowodem mojego działania w twoim życiu. Uwolniłem cię od wszelkich lęków, przeszłego poczucia winy i wszystkich łańcuchów, które kiedyś cię krępowały.
Ta wolność to nie tylko dar, ale fundament pełnego życia, jakie dla ciebie przygotowałem. Niech ta nowa rzeczywistość napełni twoje serce radością i pokojem. Niech to zainspiruje cię do marzeń i odważnego działania, bo już dałem ci wszystko, czego potrzebujesz, żeby odnieść sukces. Krocz z ufnością ku świetlanej przyszłości, którą dla ciebie zaplanowałem, bo jest ona wypełniona moją obecnością i chwałą. Każdy krok, który podejmujesz z wiarą, przybliża cię do wypełnienia moich obietnic. Zaufaj mojemu wyczuciu czasu i mądrości, ponieważ widzę szerszy obraz i znam każdy szczegół planów, które przygotowałem dla twojego życia. Zostały stworzone, aby przynosić rozwój, nadzieję i osiągnięcia. W chwilach zwątpienia pozwól, aby mój głos przypomniał ci o niezachwianej prawdzie. Jesteś głęboko kochany, wybrany i przeznaczony do wielkich rzeczy. Niech moja miłość będzie twoim kompasem, a mój pokój fundamentem, gdy będziesz z determinacją podążał naprzód. Jesteś dla mnie cenny i cieszę się, że rozkwitasz, rozkwitasz i odzwierciedlasz moje światło. Każdy krok twojej podróży jest dla mnie cenny i z dumą i radością świętuję twoje osiągnięcia. Wylewam na was rozeznanie, abyście mogli odpowiedzialnie i mądrze dążyć do tej nowej wolności. Choć jest to dar, wymaga on od ciebie, abyś postępował uczciwie i czcił mnie we wszystkim, co robisz. Otworzę możliwości, które kiedyś były ci odmawiane, przywrócę szanse, które wydawały się stracone i przyniosę błogosławieństwa, których nie możesz sobie wyobrazić. Ale wymagam, żebyście byli silni i odważni. Strzeż swego serca i swych dróg, bo będziesz musiał stawić czoła wyzwaniom i pułapkom zastawionym przez ludzi, którzy mogą zazdrościć ci twoich postępów lub próbować o cię od prawdy. Postępuj mądrze, pozostając blisko mnie, abym mógł cię codziennie prowadzić. Uważaj, co mówisz. Nie rozpowszechniaj kłamstw i nie bierz udziału w plotkach, ponieważ to, co mówisz, ma moc budowania lub niszczenia. Zawsze wyrażaj się z życzliwością i szczerością. Niech twoje słowa będą odbiciem mojej miłości i mądrości. Nie przechwalaj się swoimi błogosławieństwami i nie otwieraj drzwi ciemności przez lekkomyślne działania. Zamiast tego żyjcie w pokorze i wdzięczności, pamiętając, że każdy dar pochodzi ode mnie. Strzeżcie swojego umysłu i serca przed wszystkim, co nie czci mnie. Skup swoje myśli na tym, co czyste, sprawiedliwe i godne pochwały.
Zbliżaj się do mnie każdego dnia, słuchaj moich wskazówek, karm się moim słowem, ponieważ oświetla ono twoją ścieżkę i rozjaśnia twoją podróż. Zaakceptuj moją wolę i zaufaj, że chcę dla ciebie tylko tego, co najlepsze. Nie jestem tu po to, by pozbawić się czegokolwiek dobrego, ale by usunąć to, co cię powstrzymuje. Jeśli coś nie ma dla ciebie żadnej wartości, usunę to. Nawet jeśli jest trudno, zaufaj procesowi, ponieważ moje plany zawsze uwzględniają twoje dobro. Żadne łańcuchy nie będą już w stanie cię krępować. Teraz możesz przyjść do mnie swobodnie i bezpiecznie. Idźcie naprzód odważnie i pozostańcie otwarci na moje wskazówki. Razem będziemy zmierzać ku obfitemu życiu, które dla ciebie stworzyłem, egzystencji wypełnionej pokojem, celem i niezachwianą radością. Oświadcz z przekonaniem, że otrzymałeś to błogosławieństwo. Niech te słowa płyną z twoich ust i zakorzeniają się w twoim sercu. Wiedz, że ja, Wszechmogący i wieczny Pan, teraz do ciebie mówię. Z miłością i współczuciem zapewniam cię, że zrobię wszystko, co konieczne, aby cię poprowadzić i uwolnić od wszelkiego oszustwa. Znam twoje zmagania, widzę twój ból i jestem tutaj, aby wzmocnić twoją wiarę. Napisz swoją prośbę, podaj imiona osób, które kochasz, wyraź pragnienie, by wydarzył się cud. Zwróćcie się do mnie szczerze, a obiecuję, że moja odpowiedź przyjdzie jak deszcz na suchą ziemię, przynosząc orze, pokój i odnowę. Zawsze pamiętaj o tej prawdzie. Moja miłość do ciebie jest wieczna i niezmienna. Kochałem cię od założenia świata i będę cię kochał przez całą wieczność. Ufaj, że w swoim czasie wszystko się wydarzy.